Witam wszystkich. Zrobimy sobie odcineczek o składowych bardziej. Coś nagramy w... tutaj. Ja cały czas o tamtej. O tamtej pasiaty to grucha. Tam. Ten jest świeży. Puścimy tutaj. Nie wiem, parzyć się pożyły. O, grucha do samicy właśnie swojej. On taki jest. Mógł być, być lepszy. Jest taki jest. Krówki wam chyba też nie pokazywałem, to za chwilę wam pokażę. I sobie siedzą te jasne. Wypuszczone teraz. Nie wiem, czy na jajka. Powoli. To kilka par ma jajka. Niektóre dopiero się parzą. Z pancerka to tutaj na widoku to jest młoda. Przyniesiona, a ta się wyprostuje, to ładna jest. Dobra, może wam pokażę czy coś w środku. O, tam też idzie biogonowi w parę, a jest. O. Dobra, pokażę wam tutaj może jakie jajka są. Tutaj mam ulemanska z dwudziestakiem. Nie ma już go, już wyleciał. Chyba. No, wyleciał. Nie, z tamtym ulemans. Z tamtym jasnym. Z tym wyleciał. Tutaj mają jedno wyrost na dziesięć. Jasną zwykłą. Tutaj kolejne. A to jest młody pasiaty. Po tej pierwszej parze. Zobaczymy, jaki później będzie. To winerki mają. Te bociany. Nie no, bociany będą ładne. O, jeszcze tutaj jest bocianek i biogon. Tutaj jajka są. No i tu jest krymeczek jeszcze czerwony. Po tej żółtej i czarnej, co są w tej budzie.
O, a świeża perłówka jest tam. O, wyszła za niej grucha. To jest taka. Perłowe jak perłowe. Się niecierpliwią na tym dachu chyba. Coś tam ich jest. Skodek. Posiadałeś już na następne ganiają? Też będą miały teraz trzecie jajka. Szybko. Niektóre to się nawet nie poparzyły u nas, a te już mają trzecie jajka. Wszystkie chciałyby już polatać, ale nie da się. O, te krymki już na kolejne ganiają, co właśnie czerwone po nich wyszły. Ciekawe jakie teraz wyjdą. Czy żółte, czy czarne, czy znów czerwone. Z dwadzieścia par jest tych składowych. To są świeże. Nie świeże, tylko niesparzone. Powoli może będziemy je puszczać, ale to trzeba będzie zacząć wrzucać je do klatek powoli. Haczyki gruchają, a te nie chcą iść w parę. Właśnie tak z nimi jest. Jak się ma kilka par do sparzenia, to jest dobrze. Jak się ma tyle, to jest katastrofa. Tu się ich ganiają. Samica od kolegi. Samiec nasz. Ciekawe, czy te pasiaty się sparzyły. Parzyć się parzyły, jak wróciły my same. Ale czy się sparzyły, to nie wiem. A i ostatnio sobie sąsiad tam ganiał. To były, siedziały u nas trzy czajki. Jedna czerwona, druga taka jakby trochę bura, coś takiego. Nie wiem, nie znam się na tych czajkach, na tych kolorach. Taka trochę inna jest, czerwone. Siedziały na stodole. Zdjęcie wam wkleję tutaj. I siedziały trzy. Para siedziała dłużej. Tamten jeden to siedział na dachu domu i poszedł. Tamte przyleciały i siedziały, nie wiem, z godzinę. Później musieliśmy jechać, to nie złapaliśmy ich. Może jakbyśmy nie jechali, to może by zeszły jakoś.
Nie wiem. I siedział jeszcze Murzyn. Murzyn to poszedł prawie od razu. Wyszedł na stodole, posiedział z pięć dziesięć minut i poszedł. I Budapeszt też się złapaliśmy żółtego. Taki kok. Jak Budapeszt. Cały żółty, jak Tipler prawie. No a ta samica patrzy z innym już. To taka robota jest właśnie. Wrzucę wam te zdjęcia za chwilę. Pokażę, jakie były i jaki go złapaliśmy. Te bociany to są dobre od młodych. Teraz te młode wyszły wysokie. Wcześniej trochę gorsze, ale jest ładne. Za chwilę tam tą białą wezmę. Może się sparzy w klatce. Jak nie, to będzie siedziała. O, tu ładna para jest. Ten jasny z tą wylotką. Tutaj na niebieskich obrączkach O C. Są ładne. Ten też jest fajny. Coś tam jest takich fajnych. Tamten pasie. Te młode. Zaraz jeszcze może tutaj pokażę wam. Tutaj bociany też mają jajka. Prawie że na wylężeniu. Powinny za niedługo się lęgnąć. Tak samo te krymki u góry. Po nich wyszedł właśnie ten czarny. A gdzie on jest, to nie wiem. Nie no, gdzieś jest. Na żółtej obrączce jest. Fajnie się prezentuje. Postawę ma, jaką powinien mieć. Trochę wiatr jest. Słoneczko świeci. Zachodzi i świeci. I tak cały czas na razie. Zobaczymy, jak będzie później z tymi gołębiami.
Taki krótki filmik wam nagram składowych. Pokażę, jakie są. Jakbym je wypuścił, to by sobie latały, ale szkoda tracić takich. Dobra, wstawię wam jeszcze te zdjęcia czajek, bo zrobiłem, ale poszły. No i Budapeszta. Wszystko, co się gdzieś wypuści, albo się komuś da, to szkoda trzymać jest łapanych. O, te krymeczki. Dobra, na tyle było w tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.